Cześć! Jakie cechy powinna mieć idealna zabudowa komunalna i w co powinna być wyposażona? Przede wszystkim musi być lekka, zanim w ogóle wybierzemy się na misję. Najczęstszym wyborem jest kabina brygadowa dla ekipy pracowników z lekką zabudową. Wywrotki trójstronne aluminiowe marki JPM są bardzo lekkie. W naszym przypadku ta o długości 3600 waży 464 kg, co daje nam ładowność około tony i siłownik przy równomiernym rozkładzie ładunku jest w stanie podnieść 4200 kg. Burty dolne zabudowy są wyposażone w specjalne klamki opatentowane przez markę JPM, które ułatwiają nam załadunek piachu, gruzu, zieleni tzw. mokrej, czyli mchu i na przykład korzeni. Zabudowa komunalna musi radzić sobie doskonale z częstymi załadunkami. W naszym przypadku ułatwia to niska wysokość załadunku, jest to około 90 cm. Kolejnym ważnym elementem są demontowalne słupki, które w naszym przypadku występują zawsze w stali i montowane są na jedną śrubę od spodu zabudowy. Wysokie nadstawki, w tym przypadku o wysokości 900 mm z perforowanego aluminium tego samego gatunku, równie wytrzymałe, pozwalają nam na załadunek rzeczy lekkich, natomiast bardzo problematycznych objętościowo. Wracając do nadstawek. Nadstawki są również demontowalne. W ofercie mamy kilka systemów otwierania nadstawek i wszystkie z nich pozwalają na swobodny demontaż. Dodatkowym wyposażeniem jest uchwyt narzędziowy, montowany tak naprawdę w dowolnym miejscu perforacji, czy to na nadstawkach, czy na nadstawce burty tylnej. Pozwala to po pierwsze na zamontowanie trzech dowolnych narzędzi ręcznych, dwa na dowolne umieszczenie względem własnych potrzeb. Montujemy go tam, gdzie rzeczywiście jest potrzebny. I jeśli jesteśmy już przy temacie perforacji, to procent przepuszczenia światła w naszym przypadku to około 51%. Perforacja nie pozwala absolutnie na zgubienie drobnych odpadów lub ich elementów. Obowiązkowym wyposażeniem zabudowy dla gospodarki komunalnej jest plandeka, co jest aktualnie wymogiem odgórnym przy przewozie ładunków luzem. Dodatkowo każda z wywrotek jest malowana dwukrotnie, przez co zabezpieczają ją dwie warstwy malowania proszkowego, podkładowa i docelowa. Zabezpiecza nam to zabudowę przed odpadami, środkami chemicznymi i znacznie zwiększa łatwość mycia takiej zabudowy.
Dodatkowym atutem jest demontowalna burta tylna, dwuskrzydłowa, otwierana i zamykana w dowolnej konfiguracji, plus do tego blokada wysypu. Podsumowując to, co oferuje wywrotka JPM, to niska waga, co daje nam dużą ładowność, wytrzymałą konstrukcję, co daje nam odporność na zrzuty głazów, odpady i ciężkie warunki atmosferyczne. Więcej informacji na ten temat możecie znaleźć na naszej stronie lub na kanale YouTube'owym marki JPM. Zabudowa taka musi być wytrzymała na warunki atmosferyczne, sól, deszcz, grad, śnieg i tym podobne. Aby to uzyskać, wykonana jest z gatunku aluminium serii 5083 w stopniu utwardzenia H16. Jeżeli jednak uda Ci się coś zepsuć, to pamiętaj, że zawsze masz 3 lata gwarancji i stały dostęp do części zamiennych w 5 dni roboczych pod Twoim adresem. Natomiast montażem wywrotek, logistyką, doposażaniem, częściami zamiennymi i bajerami zajmujemy się my w NT JOP.